Snapdragon 860, 120 Hz panel, głośniczki stereo, duża bateria oraz szybkie ładowanie. Zapraszamy Was dziś na test podwórkowego łobuza od Xiaomi. Duży, ciężki, mocny oraz charakterny. Poco X3 Pro to znakomity kontynuator legendarnej linii niedrogich i zarazem wyjątkowych smartfonów, które zawsze wzbudzały duże emocje. Ale pierwsze rzeczy pierwsze. Na temat zawartości zestawu, jaki dostajemy wraz z telefonem, nie ma się zbytnio co rozwodzić. To typowy starter pack chińskiego producenta. Słuchawka, 33W ładowarka, trójamperowy kabel USB-C, USB-A, silikonowe etui, no i nieodzowna papierologia z nieodzownymi naklejkami dla fanów marki. Aha, jest jeszcze szpilka do wysuwania simowego traya. Dla tych spośród Was, którzy wiedzą, jak wygląda Poco X3 NFC, wygląd wersji Pro nie będzie żadnym zaskoczeniem. Niemniej jednak dla przypomnienia. Telefon do najsmuklejszych nie należy. Szczerze mówiąc, jest gigaklocem. Przy wymiarach 165,3 na 76,8 na 9,4 mm urządzenie waży aż 215 gramów. Poco X3 Pro to mieszanka szkła oraz poliwęglanów dobrej jakości. Urządzenie może się podobać, zwłaszcza jego tył. To właśnie tam umieszczono trzy zdobne pasy biegnące wzdłuż całej długości plecków. Środkowy jest błyszczący i przecina moduł foto. Dwa skrajne siłą rzeczy są nieco węższe. Są też zmatowione. Nieco u dołu zaś producent przypomina nam, z jaką marką mamy do czynienia. Widnieje tam bowiem ogromny napis Poco. Kolor plecków jest dla mnie pewną zagadką, nieoczywistością. Jego nazwa to fantomowy czarny. Z naciskiem na słowo fantomowy. Dzieje się tak po części za sprawą gradientu, który w zależności od natężenia oraz kątu padania światła przechodzi z jasnej czerni w delikatny róż. I cóż, bez względu na nazwę wygląda to świetnie. Nie sposób nie podziwiać kunsztu chińskich designerów. Inna sprawa, że tył smartfonu palcuje się bez opamiętania. Oprócz koloru pseudoczarnego dostępne są również wersje brązowa oraz niebieska. Plecki to również cztery jednostki optyczne wraz z diodą flash osadzony w wyspowym module fotograficznym. Tu muszę niestety dać mały minus. Według mnie całość rzuca się w oczy i znacznie pogrubia i tak wydatny profil urządzenia. Sytuację ratuje case, który praktycznie do zera niweluje fotograficzny garb smartfonu. Plastikowa pokrywa urządzenia jest zakrzywiona po bokach i styka się z równie plastikową, błyszczącą ramką telefonu. Podobnie jak w przypadku plecków, tworzywo sztuczne łatwo pomylić z aluminium. Plastikowo-szklana kanapka jest znakomicie poskładana. Nic tu nie trzeszczy ani się nie ugina. To właśnie dzięki dbałości o wysoki poziom wykonania oraz spasowania poszczególnych elementów, Poco X3 Pro w niczym nie przypomina budżetowej konstrukcji. Przód Pokofona to wielki ekran o przekątnej wynoszącej 6,67 cala.
Proporcja wielkości wyświetlacza do całości frontu wynosi 84,6%. Jest to dość typowy wynik. Ani zły, ani dobry. Dość wąskie ramki i nieco grubszy podbródek. Wyświetlacz urządzenia chroniony jest Gorillą szóstej generacji. Cena prezentowanego smartfonu oscyluje w granicach 1000 zł. Biorąc jednak pod uwagę zastosowane w konstrukcji podzespoły oraz użyte materiały, producent musiał poczynić pewne oszczędności. Jedną z nich jest brak AMOLEDa. Dla niektórych będzie to oczywiście spore rozczarowanie, ale znów pamiętajmy, że mamy do czynienia bądź co bądź z niedrogim telefonem. Inna sprawa, że IPS-owy wyświetlacz zastosowany w POCO X3 Pro jest całkiem niezły. Rozdzielczość paneliku jest taka sama jak w przypadku POCO X3 NFC i wynosi 1080 na 2400 pikseli przy 395 ppi. Ekran, jak już powiedziałem, jest dobrej jakości. Czernie jak na IPS są całkiem intensywne, kolory dobrze odwzorowane i żywe. Obraz wyświetlany przez telefon jest bardzo ostry. Matryca wspiera również HDR10. Jedyny większy mankament, jaki dostrzegam, wiąże się z niską jasnością ekraniku. Co ciekawe, bliźniacza konstrukcja bez nazwy Pro oferuje nieco lepsze parametry i to pomimo faktu, że również mamy do czynienia z panelem IPS. W ramach przeprosin za relatywnie niską jasność wyświetlacza do dyspozycji otrzymujemy adaptacyjne 120 Hz odświeżanie obrazu. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że obraz reprodukowany przez urządzenie w niektórych przypadkach będzie płynniejszy niż zazwyczaj, a reakcja na dotyk wykorzystująca 240 Hz próbkowanie zauważalnie szybsza. Taki stan rzeczy docenią szczególnie miłośnicy mobilnego giercowania. Należy jednak pamiętać, że większość aplikacji wciąż wykorzystuje niższe wartości odświeżania ekranu. Mówiąc o grach, trudno nie wspomnieć o fenomenalnej wydajności prezentowanego urządzenia. Aktualny Pokofon jest pierwszym na świecie smartfonem pracującym pod kontrolą Snapdragona 860. I choć tak naprawdę jest to odświeżony król wydajności roku 2019, a więc Snap 855 z plusem, nie możemy powiedzieć złego słowa o tym procesorze. POCO X3 Pro jest piekielnie wydajny. To urządzenie jest w stanie przerzuć i wypluć każdy średniopółkowiec. Zresztą nawet smartfony z wyższej półki nie raz, nie dwa oddadzą pola tej niedrogiej konstrukcji. Jak się zatem gra na tym sprzęcie? Znakomicie. Nie ma zacięć, klatkowania czy zjazdu do najniższych detali. Jest ultra płynnie, słowem komfortowo. POCO X3 Pro dostępny jest w dwóch konfiguracjach sprzętowych. Podstawowy model, ten który testujemy, to 6 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci masowej. Wyższy model to odpowiednio plus 2 GB do RAMu oraz 256 GB przestrzeni na dane. Kości RAM to standard LPDDR4X, zaś pamięć wbudowana to UFS 3.1, a więc na bogato. Gdybyśmy przypadkiem potrzebowali większej przestrzeni na dane, w każdej chwili możemy skorzystać z hybrydowej szufladki na kartę microSIM plus microSD. Na osobne omówienie zasługuje element traktowany czasem po macoszemu.
Szczególnie w niedrogich smartfonach. Mowa mianowicie o jakości dźwięku dobiegającego z głośniczka, bądź też, jak w przypadku POCO X3 Pro, z głośniczków. W sumie aż z trzech. Z dolnego, tego umieszczonego nad ekranem u góry oraz z trzeciego będącego niepozornym otworkiem w górnej ramce. I mówiąc w skrócie, jest nieźle. Dźwięk dobiegający z trzech szydełek jest czysty, z wyraźnie słyszalnym środkiem. O basach wprawdzie nie ma co marzyć, ale i tak jest bardzo przyzwoicie. Posłuchajcie zresztą sami. 2 dni to okres, po którym będziesz musiał podłączyć telefon do ładowania, o ile jesteś dość racjonalnym użytkownikiem. Co bardziej hardkorowi posiadacze Pokofona pomyślą o ładowarce po około 1,5 dnia. Jest to znakomity wynik, biorąc pod uwagę dwa czynniki. Wydajny procesor oraz 120 Hz tryb odświeżania ekranu. Nawet słabszy POCO X3 NFC nie może poszczycić się takimi osiągami. Ogniwo o pojemności 5160 mAh naładujemy przewodowo szybką ładowarką o mocy 33 W. I zrobimy to w około godzinę. 30 minut wystarczy z kolei do energetycznego zatankowania baterii w około 60%. Powiedzieliśmy sobie, że POCO X3 Pro wyposażono w ekran typu IPS. Fakt ten niesie za sobą jeszcze jedną konsekwencję. W smartfonie firmy Xiaomi nie znajdziemy czytnika linii papilarnych zatopionego w ekranie. Znajdziemy go natomiast na prawej bocznej krawędzi. Powiem krótko, dawno nie widziałem tak dobrze działającego skanera. Czytnik praktycznie się nie myli i jest przy tym obezwładniająco szybki. Wielki plus. POCO X3 Pro posiada na pokładzie 4 moduły fotograficzne. Główna 48-pikselowa jednostka ze światłem f1.8, 8-megapikselowy 119-stopniowy szeroki kąt z przysłoną f2.2, 2-megapikselowe makro oraz czujnik głębi, również 2-megapikselowy. Jest też podwójna dioda doświetlająca. Zdjęcia wykonywane głównym układem optycznym smartfona są dobrej jakości. Jak na średniopółkowiec. Szczegóły fotografowanych obiektów są wyraźne, scena jest równomiernie oświetlona z dobrym zakresem tonalnym. Autofokus jest szybki i celny. Temperatura barw również jest właściwa. Zdjęcia robione w dobrym świetle pozbawione są szumów. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić.
Nieco gorzej sprawy mają się z szerokim kątem. Wciąż jest nieźle, choć tu już na dwoje babka wróżyła. Szczegóły, zwłaszcza na drobnych elementach, np. na liściach czy trawie, mogą być nieco nieostre. Ale generalnie jestem zadowolony z pracy tego obiektywu. Pokofon z dopiskiem Pro może również zoomować. Przybliżenie do wartości razy 2 jest ok, choć oczywiście nie jest to zoom optyczny, a jedynie kropowanie oraz skalowanie obrazu. Ale od biedy się nada. Zdjęcia wykonywane w słabym świetle są jak najbardziej akceptowalne. Obiekty są w miarę równo doświetlone, a szum pozostaje pod kontrolą. Tryb nocny i owszem, nieco poprawi jakość robionych zdjęć, ale nie jest cudownym panaceum na brak światła. Telefon oferuje nagrywanie klipów w rozmaitych rozdzielczościach oraz klatkażu. Mamy zatem 4K w 30 fps oraz 1080p w górę, aż do 960 klatek na sekundę. Do tego całość jest stabilizowana cyfrowo. W dodatku jest to dobra stabilizacja skutecznie tłumiąca mniejsze oraz większe wstrząsy. Nie tracimy przy tym na jakości filmu. Główna jednostka zapewnia bardzo szczegółowy i dobrze wyeksponowany obraz, z niezłym zakresem tonalnym oraz właściwą reprodukcją barw. W przypadku szerokiego kąta jest już wyraźnie gorzej, choć ujęcia są jak najbardziej ok. Prawie na koniec słów kilka o oprogramowaniu. Out of the box POCO X3 Pro pracuje pod kontrolą Androida 11 w duecie z MIUI 12. Wielokrotnie przy różnych okazjach opisywałem te konkretne oprogramowanie. Układówka smartfonu radzi sobie znakomicie. Jest szybka, ładna oraz funkcjonalna. Panel sterowania, szuflada aplikacji, podzielony ekran czy pływające okna. Ciemny motyw, radio FM, kompas, dyktafon oraz Mi Pilot sterujący podczerwienią. To jedynie niektóre tylko funkcjonalności oraz udogodnienia zaszyte w MIUI 12. A teraz już zupełnie na koniec garść informacji na temat komunikacyjnych możliwości telefonu. Wi-Fi piątej generacji, podobnie moduł Bluetooth, GPS, NFC, port podczerwieni, radio, a także USB-C 2.0. Xiaomi zaczyna konkurować z samym sobą. Znakomite budżetowe smartfony cały czas nas zaskakują. Biją kolejne rekordy wydajności, funkcjonalności czy wreszcie opłacalności. POCO X3 Pro to absolutny top smartfonów. Chipset, bateria, RAM, UFS 3.1, Minijack, zachlapanie odporność, radio, podczerwień 120 Hz, głośniczki stereo, dobre foto i inne. Na dobrą sprawę trudno jest jednoznacznie zaszufladkować omawiane dziś urządzenie. Nie wiadomo, jaka to kategoria. Cenowo budżet, technologicznie półka średnio wyższa, czasem całkiem wysoka. Szybki, znakomicie wyposażony, wielki i arogancki. Klasowy chuligan, z którym wszyscy chcą się kumplować. Taki właśnie jest nowy POCO X3 Pro. Tradycyjne dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Please.
And explain. Please explain.